Łobuzy z liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie zadarły z niewłaściwą dziewczyną. Jej zemsta była wybuchowa. Maja Orłowska była duchem z wyboru. W wieku szesnastu lat opanowała sztukę bycia niezauważalną, umiejętność niezbędną do przetrwania dla wiecznie nowej uczennicy. Nomadyczny tryb życia jej rodziny, podyktowany wysoce specjalistyczną, a często i tajną pracą konsultingową ojca, sprawił, że w ciągu ośmiu lat uczęszczała do sześciu różnych szkół. Liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie było tylko kolejnym przystankiem w długiej, samotnej podróży. Nie była ani brzydka, ani piękna, mysia brunetka o przeciętnym wzroście i posturze sugerującej, że mógłby ją porwać silny podmuch wiatru. Jej ubrania były celowo nijakie, szare bluzy z kapturem, wytarte dżinsy, bezimienne trampki. Odzywała się tylko wtedy, gdy ktoś do niej mówił. Wzrok miała utkwiony w podręcznikach lub zniszczonej podłodze z linoleum i poruszała się po zatłoczonych korytarzach z cichą efektywnością szeptu. Ta starannie wykreowana niewidzialność była jej zbroją. Jednak w Skłodowskiej jej zbroja zaczęła zawodzić. Problemem nie była pojedyncza wada w jej systemie, ale trio chodzące, mówiące motory przypadkowego okrucieństwa. Angelika Wiśniewska, Patrycja Kowalska i Kacper Lewandowski. Angelika, niekwestionowana królowa drugiej klasy w Skłodowskiej, była wizją starannie wykreowanej perfekcji. Jej blond włosy były zawsze nienagannie ułożone, makijaż bezbłędny, a ubrania wyglądały, jakby zostały wyjęte z magazynu mody dla nastolatek. Ale pod błyszczącą powłoką kryła się przepaść niepewności, którą wypełniała, poniżając innych. Patrycja była jej zastępczynią, służalczą papugą, która wzmacniała każdy szyderczy uśmiech i obelgę Angeliki. A potem był Kacper, wysoki, uśmiechnięty od ucha do ucha sportowiec, który krążył wokół Angeliki, wykorzystując swoją fizyczną obecność do zastraszania każdego, kogo ona obrała za cel. Ich wybraną ofiarą była Maja. Jej cichość nie była postrzegana jako obrona, ale jako zaproszenie. Jej samotność nie była wyborem, ale słabością, którą należy wykorzystać. Znęcanie się zaczęło się od drobiazgów, jak to zwykle bywa. Chichot, gdy przechodziła, celowo głośny szept „spójrz na dziwadło”, szturchnięcie w korytarzu, które spowodowało rozsypanie się jej książek. Maja, wierna swojemu treningowi, nic nie robiła. Zbierała swoje rzeczy z neutralną maską na twarzy i odchodziła. Czuła na sobie spojrzenia, mieszaninę litości i ulgi ze strony innych uczniów, ulgi, że to nie oni.
Nauczyciele, przepracowani i niedoceniani, widzieli tylko powierzchowny dramat nastolatków, kolejne ciche dziecko, które ma trudności z dopasowaniem się. Oferowali banał, jeśli w ogóle coś zauważyli, ale nigdy nie interweniowali. Bierność Mai nie wynikała ze strachu, ale z dyscypliny. Jej ojciec, człowiek, który mówił spokojnym, wyważonym tonem, nawet omawiając rozbiórkę konstrukcyjną pięćdziesięciopiętrowego wieżowca, wpajał jej przede wszystkim jedną zasadę – kontrolę. Emocje to pożar, Maja, mawiał, rysując diagramy na tablicy w swoim garażu. Są chaotyczne, nieprzewidywalne i destrukcyjne. Ale kontrola, kontrola to ładunek kumulacyjny. Jest precyzyjna, jest przemyślana. Przykładasz odpowiednią ilość siły, dokładnie we właściwym miejscu, dokładnie we właściwym czasie i możesz obalić imperium bez marnowania ani uncji energii. Nie mówił tylko o budynkach, dawał jej filozofię życia, więc chłonęła drwiny, popychanie, izolację. Katalogowała każdą obelgę, każdy akt agresji, nie jako ranę, ale jako punkt danych. Zbierała informacje, badała ich wzorce, ich słabości. Myśleli, że ją łamią, uczyli ją tylko układu ich własnych fundamentów. Stołówka była ich głównym teatrem. Kilka tygodni po rozpoczęciu nauki w Skłodowskiej Maja niosła swoją tacę do pustego stolika w rogu, kiedy noga Kacpra wystrzeliła w przejściu. To był klasyczny, pozbawiony wyobraźni podstęp. Upadła mocno. Jej taca zadźwięczała, a strumień mleka i ziemniaczanych krokietów ozdobił podłogę. Fala śmiechu prowadzona przez przeszywający krzyk Angeliki przetoczyła się przez ogromne pomieszczenie. Uważaj, gdzie idziesz, nie ma Maja, zawołała Angelika z przesłodzonym uśmiechem na twarzy. Policzki Mai zapłonęły, gorący przypływ wstydu i złości. Pożar, przed którym ostrzegał ją ojciec, lizał krawędzie jej kontroli. Chciała wstać, wykorzystać podstawową samoobronę, której ją nauczył, zetrzeć uśmieszek z twarzy Kacpra, ale zobaczyła spokojny wyraz twarzy ojca w swoim umyśle. Kontrola to ładunek kumulacyjny. Wzięła powolny, głęboki oddech, podniosła się i odeszła bez słowa, zostawiając rozlane jedzenie i swoją godność na podłodze. Upokorzenie było żrącym kwasem, ale powstrzymała je, opanowała.
To nie był ten czas. Ciśnienie nie było jeszcze wystarczająco wysokie. Eskalacja trwała. Ukradli jej pracę domową i podarli ją na jej oczach. Zastawiali na nią pułapki przy szafce, trójkąt zastraszania, szepcząc obrzydliwe rzeczy wystarczająco głośno, by mogła je usłyszeć. Angelika szczególnie upodobała sobie wojnę psychologiczną, rozpowszechniając plotki, że Maja jest dziwakiem, który szpieguje ludzi, że ma dziwny zapach, że jej rodzina należy do sekty. Każde kłamstwo było małym, ostrym kamykiem rzuconym w nią. Maja znosiła to wszystko z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Wewnątrz jednak narastało ciśnienie. Punkty danych się kumulowały. Wiedziała, że próżność Angeliki jest jej ścianą nośną. Wiedziała, że agresja Kacpra jest występem dla Angeliki. Wiedziała, że Patrycja nie ma własnej tożsamości. Rozumiała ich strukturę i zaczynała formułować plan rozbiórki. Punktem zwrotnym, momentem, w którym ląd został nieodwracalnie zapalony, był szary, deszczowy, wtorkowy popołudnie. Właśnie skończyły się lekcje, a Maja szła skrótem za salą gimnastyczną, opuszczonym obszarem popękanego asfaltu i zarośniętych chwastów. Szedł do biblioteki publicznej, swojego sanktuarium. Nagle tam byli, blokując jej drogę. Angelika, Kacper i Patrycja, wyglądający na znudzonych i drapieżnych. „Dokąd idziesz, dziwadło?” zadrwiła Angelika, krzyżując ramiona. Maja próbowała ich ominąć, ale Kacper ruszył, by ją zablokować. „Angelika zadała ci pytanie”, powiedział niskim głosem. Dziś w powietrzu było coś innego, ostrzejsza krawędź ich złośliwości. Oczy Angeliki przeskanowały ziemię i okrutny uśmiech rozprzestrzenił się na jej twarzy. Schyliła się i podniosła poszarpany kawałek luźnego asfaltu. „Wiesz, jesteś jak kamień, Maja”, powiedziała, przerzucając go z ręki do ręki. „Nudna, szara i nikogo nie obchodzi, czy ktoś cię kopie.” Spojrzała na Kacpra. „Zobaczmy, czy wyda dźwięk.” Kacper uśmiechnął się i podniósł własny kamień. Patrycja, jak zawsze naśladowca, zrobiła to samo. Pierwszy kamień rzucony przez Kacpra nie miał na celu poważnego zranienia. To był test. Uderzył Maję prosto w łopatkę, ostry, szokujący uderzenie, które odebrało jej oddech. Bolało. Bolało bardziej niż popychanie, bardziej niż obelgi. To było fizyczne naruszenie, które przekroczyło fundamentalną granicę. Kolejny kamień, tym razem od Patrycji, otarł się o jej ramię. Potem Angelika rzuciła swoim. Był mniejszy, ale rzuciła nim z okrutnym trzaskiem nadgarstka. Uderzył w tył głowy Mai, tuż nad szyją. Jej wzrok zamglił się na sekundę. Iskra jasnego bólu zapłonęła za jej oczami. Śmiech. Śmiali się.
Przez mgłę bólu Maję ogarnęła głęboka i przerażająca jasność. Zbieranie danych zostało zakończone. Analiza strukturalna została zakończona. Ciśnienie osiągnęło swój krytyczny próg. Głos jej ojca rozbrzmiewał w jej umyśle, ale tym razem nie był to ostrzeżenie. To był rozkaz. Przyłóż odpowiednią ilość siły, dokładnie we właściwym miejscu, dokładnie we właściwym czasie. Nie krzyknęła. Nawet się nie skrzywiła. Powoli odwróciła głowę, jej oczy po raz pierwszy spotkały się bezpośrednio z oczami Angeliki. Całkowity brak strachu, chłodny, analityczny spokój w jej spojrzeniu sprawiły, że uśmiech Angeliki zachwiał się na ułamek sekundy. Maja odwróciła się i odeszła, ból w głowie i ramieniu odległym szumem pod rykiem nowego, mrożącego krew w żyłach celu. Rozbiórka została zaplanowana. Tej nocy Maja nie odrobiła pracy domowej. Poszła do garażu. To była świątynia jej ojca, miejsce porządku, precyzji i energii potencjalnej. Narzędzia wisiały na tablicy w idealnej sylwetce. Pojemniki z przewodami, rezystorami i kondensatorami były starannie oznakowane. Na dużym stole warsztatowym pośrodku stało kilka wycofanych z eksploatacji modeli demonstracyjnych jej ojca, skomplikowane przekroje budynków z oznaczonymi kolorami belkami nośnymi. Przez ostatni rok pod jego okiem uczyła się fachu. Nie tylko brutalnej siły materiałów wybuchowych, ale także nauki, która za tym stoi, chemii, fizyki, inżynierii. To była dla niej złożona, piękna forma sztuki. Rozbiórka nie polegała na zniszczeniu, polegała na transformacji. Brałeś coś, co istniało i poprzez kontrolowane katalityczne zdarzenie zamieniałeś to w coś zupełnie innego. Dziś to ona była artystką. Jej celem nie była osoba. Jej ojciec był nieugięty w kwestii świętości życia. Celem nigdy nie było skrzywdzenie, tylko zneutralizowanie struktury. W tym przypadku strukturą była pozycja społeczna Angeliki, jej arogancja, jej władza. A centralnym elementem tej władzy był jej samochód, nowiutki, wiśniowo-czerwony kabriolet, który jej rodzice dali jej na urodziny. To był jej tron, symbol jej statusu, który zawsze parkowała w najbardziej widocznym miejscu na parkingu dla uczniów. Maja zaczęła zbierać swoje materiały. Nie budowała bomby, nie w tradycyjnym, brutalnym sensie. Budowała to, co jej ojciec nazywał urządzeniem rozpylającym.
Nieśmiercionośny, niepalny, ale spektakularnie skuteczny czynnik chaosu. Rdzeniem był mały, wysokociśnieniowy kanister C O dwa, odzyskany ze starego saturatora. Ładunkiem była chemiczna mikstura jej własnego projektu, synteza związków, które po połączeniu i rozpyleniu stworzyłyby najbardziej obrzydliwy, wszechobecny i niemożliwy do usunięcia smród, jaki można sobie wyobrazić. Była to precyzyjna mieszanka tioli, rodziny chemikaliów odpowiedzialnych za zapachy skunksów, zgniłych jaj i czosnku oraz silnego, przemysłowego kleju barwiącego, który zamówiła online pod pozorem projektu sztuki tekstylnej. Kolor był ohydny, jaskrawy różowy Pepto-Bismol. Urządzenie zostało zaprojektowane tak, aby można je było magnetycznie przymocować do podwozia samochodu, uruchamiane prostym, tanim, zdalnym detonatorem z zabawkowego samochodu. Było eleganckie, precyzyjne i całkowicie niszczycielskie. Kiedy lutowała ostatni przewód, ogarnął ją dziwny spokój. To nie była zemsta. To była kontrolowana rozbiórka. Następne kilka dni w szkole było napięte. Łobuzy, ośmielone jej brakiem reakcji na rzucanie kamieniami, stały się bardziej zarozumiałe. Wydawało im się, że wyczuwają w niej zmianę, ale źle ją zinterpretowały. Jej nowo odkryta cichość nie była uległością. To było ciche skupienie przed detonacją. Jej postawa była prostsza, jej spojrzenie bardziej bezpośrednie. Nie odwracała już wzroku, po prostu patrzyła przez nich. Jedna osoba zauważyła zmianę. Leon, cichy chłopak z jej klasy chemicznej, który siedział z tyłu i szkicował w notatniku, to zobaczył. Zobaczył przebłysk czegoś nowego w jej oczach, nie strachu, ale skupienia. Widział, jak obserwuje Angelikę i jej ekipę z niepokojącym, niemal naukowym dystansem. Nie wiedział, co się zbliża, ale wiedział, że dynamika zasadniczo i nieodwracalnie się zmieniła. Konfrontacja nastąpiła w piątek. To był dzień wielkiego wiecu przed meczem drużyny futbolowej. Cała szkoła miała być na zewnątrz, na boiskach sportowych. To była idealna scena. Podczas lunchu Maja usłyszała, jak Angelika przechwala się Patrycji. Powinniśmy zrobić coś wielkiego dla niemej Mai na wiecu. Coś, co wszyscy zobaczą. Planowali przypadkowo potknąć ją w gigantycznej kałuży błota w pobliżu trybun. Ich brak wyobraźni był prawie rozczarowujący. To było idealne otwarcie. Kiedy zadzwonił ostatni dzwonek, uczniowie wylali się na boiska. W powietrzu unosił się duch szkoły. Orkiestra grała, cheerleaderki ćwiczyły układy, a uczniowie kręcili się podekscytowani obietnicą weekendu.
Maja, niosąc plecak, spokojnie szła w kierunku parkingu dla uczniów. Teraz był pustszy, większość ludzi była już na wiecu. Zauważyła kabriolet Angeliki, lśniący w popołudniowym słońcu jak krzykliwy bożek. Jej serce waliło jej w piersi, miarowym, mocnym rytmem. To był ten moment, ostatnia kontrola przed naciśnięciem przycisku. Przeskanowała okolice. Kilku spóźnialskich zmierzało na boisko, ale nikt nie zwracał uwagi na cichą dziewczynę w szarej bluzie z kapturem. Z wyćwiczoną skutecznością uklękła przy stronie kierowcy samochodu, udając, że zawiązuje but. Jej ręka wystrzeliła pod pojazd. Potężny magnes urządzenia kliknął z satysfakcją na ramię. Wstała i odeszła, wtapiając się w tłum zmierzający w kierunku trybun. Urządzenie zostało ustawione. Pułapka została zastawiona. Znalazła miejsce na końcu trybun w bezpiecznej odległości i czekała. Angelika, Kacper i Patrycja zrobili swoje wielkie wejście, przechadzając się w kierunku centrum tłumu. Zauważyli Maję i zbiorowy uśmieszek rozprzestrzenił się na ich twarzach. Zaraz miał się zacząć spektakl. Kiedy zbliżali się, ustawiając się do planowanego wypadku, ręka Mai wsunęła się do kieszeni, jej kciuk spoczywał na małym, niepozornym przycisku detonatora. Angelika zrobiła krok w jej stronę, otwierając usta, by wygłosić jakąś uszczypliwą uwagę. Nigdy nie miała szansy. Maja nacisnęła przycisk. Nie było ognistej eksplozji, nie było odłamków. Było tylko głośne, nagłe dudnienie syk, które rozległo się z parkingu. Wszystkie głowy się odwróciły. Spod cennego kabrioletu Angeliki wybuchła ogromna, gęsta chmura nieprzezroczystego różowego dymu, rozprzestrzeniając się na zewnątrz z niesamowitą prędkością. To nie był dym. To była sprężona, rozpylona maź. W ciągu kilku sekund otoczyła samochód, przylegając do wiśniowo-czerwonej farby, skórzanych siedzeń, nieskazitelnej przedniej szyby. A potem uderzył zapach. To był fizyczny atak na zmysły. Fala odrazy, która przetoczyła się przez tłum. To był zapach tysiąca zgniłych jaj, pola czosnku i legionu skunksów, wszystko zmieszane i wzmocnione do nieznośnego stopnia. Był nie do opisania obrzydliwy. Uczniowie zakrztusili się, ich ręce poleciały, by zakryć usta i nosy. Ludzie zaczęli kaszleć, ich oczy łzawiły. Smród był tak silny, tak agresywny chemicznie, że czuło się, jakby pokrywał ich języki.
Wybuchła panika. Wiec rozpadł się w chaotyczną ucieczkę, gdy uczniowie uciekali przed toksyczną chmurą. W centrum tego wszystkiego stali Angelika, Kacper i Patrycja. Zamarli w przerażeniu. Różowa maź nie tylko pochłonęła samochód, ale także rozprysnęła się na nich podczas rozszerzania się, pokrywając designerskie dżinsy Angeliki i kurtkę Kacpra wstrętną, lepką, neonowo-różową substancją. Twarz Angeliki była maską czystej niedowierzania. Jej usta były otwarte, gdy wpatrywała się w swój zbezczeszczony rydwan, swój zrujnowany symbol społeczny. Samochód nie był tylko brudny, został zniszczony. Klejący barwnik nigdy nie zejdzie z farby. Wnętrze było zagrożeniem biologicznym. Zapach utrzymywałby się przez tygodnie, trwały pomnik jej upokorzenia. Wśród chaosu Maja wstała. Spokojnie zeszła z trybun, a tłum rozstąpił się przed nią, jakby była Mojżeszem, a oni Morzem Czerwonym. Wpatrywali się w nią z nowym rodzajem podziwu, mieszaniną strachu i głębokiego szacunku. Podeszła prosto do oszołomionego, śmierdzącego trio. Skrzywili się, gdy się zbliżyła. Zatrzymała się kilka metrów dalej, a okropny zapach zdawał się jej nie przeszkadzać. Spojrzała prosto na Angelikę, jej głos cichy, ale niosący z absolutnym autorytetem ponad utrzymującym się kaszlem i jękami. Chcieliście rzucać rzeczami, powiedziała Maja. W jej głosie nie było żadnych emocji poza mrożącą krew w żyłach ostatecznością. Po prostu mam lepsze ramię do rzucania i głębsze zrozumienie chemii. Utrzymywała spojrzenie Angeliki przez chwilę dłużej, pozwalając, by pełny ciężar tego, co się właśnie wydarzyło, zapadł się w niej. Potem odwróciła się i odeszła, znikając w rozpraszającym się tłumie, zostawiając zrujnowany samochód, trzech społecznych pariasów i legendę. Następstwa były natychmiastowe i transformacyjne. Do poniedziałku historia przekształciła się w mit. O Mai Orłowskiej, cichym duchu, szeptano teraz z czcią. Nazywano ją demolką lub po prostu bombą. Nikt nie odważył się nawet spojrzeć na nią w zły sposób. Strach, który wzbudzała, nie wynikał z groźby przemocy, ale z nieznanego. Zademonstrowała poziom inteligencji, planowania i zimnokrwistego wykonania, który był daleko poza sferą szkolnych kłótni. Grała w inną grę, na poziomie, którego nawet nie mogli pojąć.
Szacunek podążał za strachem. Nie była już niewidzialna, była potężna. Mogła teraz siedzieć gdzie chciała w stołówce i nikt nie powiedziałby ani słowa. Przestrzeń wokół niej była jej własna. Angelika, Kacper i Patrycja zostali społecznie unicestwieni. Samochód Angeliki został uznany za całkowitą stratę przez firmę ubezpieczeniową. Smród utrzymywał się na nich przez dni. Fizyczna manifestacja ich publicznego upokorzenia. Stali się nowymi wyrzutkami, unikani i wyśmiewani szeptem. Tydzień później upokorzona, zalana łzami Angelika podeszła do Mai przy jej szafce. Ja przepraszam, wybełkotała, nie patrząc Mai w oczy. Za wszystko. Maja spojrzała na nią nie z triumfem, ale z bezstronnym spojrzeniem naukowca obserwującego zakończony eksperyment. Wiem, to wszystko, co powiedziała, zanim odwróciła się i odeszła. Nie chodziło o przebaczenie. Chodziło o uznanie wyniku. Struktura została zneutralizowana. Maja znalazła swój spokój, ale nie poprzez przemoc lub stając się potworem, z którym walczyła. Wykorzystała swoją unikalną, potężną wiedzę, aby z chirurgiczną precyzją zdekonstruować system okrucieństwa. Nie zadała ciosu, zainicjowała reakcję chemiczną. Nauczyła się najważniejszej lekcji, której nauczył ją ojciec. Prawdziwa moc nie polega na robieniu najgłośniejszego hałasu lub powodowaniu największych szkód. Chodzi o kontrolę. Chodzi o to, by wiedzieć dokładnie, gdzie wywierać nacisk, aby cała zgniła struktura zawaliła się sama. Nadal była cicha, nadal spostrzegawcza, ale nie była już duchem. Była obecnością, świadectwem faktu, że najbardziej niepozorne osoby mogą skrywać najbardziej niezwykłą moc, czekając na odpowiedni moment, by ją uwolnić.